Dzień dobry, dzień dobry. Nie wiem, czy widzicie, ale mamy tak mocny wiatr, że mam tylko nadzieję, że uda nam się coś dzisiaj ugotować. I właśnie dlatego robimy ostatnie zakupy na naszym osiedlu. Prawda jest taka, że zapomnieliśmy o naprawdę sporej ilości rzeczy.
Add this also and we're done.
No i doszliśmy do wniosku, że przyniesienie drewna z sklepu na osiedlu będzie o wiele lepszym pomysłem. No bo jednak drewno trochę waży. Przyjechała tutaj rodzina mojego chłopaka. Także postanowiliśmy, że dzisiaj właśnie zrobimy taki hiszpański obiad. I oczywiście, kiedy robimy coś z ichniejszej kuchni, no to szefem kuchni jest właśnie ten pan za moimi plecami. Ja tutaj jestem tylko asystentem. Rozpalanie ognia to moje zadanie. Zapewne o tym nie wiecie, ale przez jakiś czas mieszkaliśmy z rodzicami w drewnianym domu, w którym był piec kaflowy. Często to ja rozpalałam ogień, żeby było ciepło w te chłodniejsze dni. A tak a propos chłodniejszych dni. W ogóle tutaj patrzcie, koleś, który jest tutaj ratownikiem przy basenie, siedzi sobie w ogóle w czapce, bo jest taki wiatr. Jak widzicie, patrzcie. <laughs> Widzicie, patrzcie. Jak widzicie, ja na sobie już bluzę mojego chłopaka, jest taki wiatr i jest mi tak zimno, że nie mogę.
Oh, qué rica. Oh, le falta sal. Today we didn't put as much salt.
Dobra, dzisiaj mamy szczęście. Nasi goście przywieźli nam hiszpańską szynkę. Hiszpańska szynka jest mega dobra, nie wiem, czy kiedyś próbowaliście.
Cause I got you like you got me, and I'm with it if you with it. Committed, committed, committed.
Siłownia to takie miejsce, w którym jestem praktycznie codziennie.
So please don't be scared.
Jak jest mi dobrze, to przychodzę tu. Jak jest mi źle, to też przychodzę tu. Jak mam motywację, to oczywiście też przychodzę tu, bo wtedy chcę sobie dać jeszcze większy wycisk i jeszcze bardziej pocisnąć, jeszcze bardziej być z siebie zadowoloną. Ale jak mam takie dni, gdzie naprawdę zupełnie nic mi się nie chce, każdy z nas takie dni gdzieś tam ma, to zakładam swoje buty do ćwiczeń, zakładam swoje dresy i mówię sobie, nie, dzisiaj to przyjdę się tylko porozciągać. I czasem rzeczywiście przychodzę tylko się porozciągać, a czasem myślę sobie, to jest tylko 30 minut, dam radę, dam radę.
Dzisiaj jest 31 grudnia, więc może dlatego, jak widzicie, jest tutaj zupełnie pusto, jestem sama. Także cała siłownia dla mnie, może dlatego, że ludzie przygotowują się do wieczornego świętowania. My się nie przygotowujemy, bo Dubaj prawdopodobnie będzie zupełnie sparaliżowany, także tak jak w tamtym roku zostajemy na naszym osiedlu. O kurde, widzicie to? Przez to, że mi spadł dzisiaj aparat, zgubiłam mikrofon. Pójdziemy jeszcze za chwilę na siłownię i zobaczymy, czy gdzieś tam to leży, ale to wygląda to jak coś, czego może nie będę już w stanie naprawić. No nie spodziewałam się tego, że wrócę z siłowni, wskoczę pod prysznic i zaraz później będę musiała wskoczyć w strój kąpielowy. A to wszystko dlatego, że jak tylko przyszłam do mieszkania, to mama mojego chłopaka mówi: słuchaj, chodźmy na basen, chodźmy na basen, chodźmy na basen. Pomimo tego, że tak patrzę sobie za okno i nie ma jakiegoś wielkiego słońca dzisiaj, ale no, rodzina mojego chłopaka uwielbia wszystko właśnie, co związane ze słońcem i z wodą. Także jakoś specjalnie mnie to nie dziwi. Ale przypomniało mi to o jednej rzeczy, a mianowicie o pewnym podcaście, którego słuchałam całkiem niedawno. I w tym podcaście była mowa o tym, że ludzi można podzielić na tych ludzi z południa i ludzi z północy. No i ludzie z południa to są ci ludzie, którzy ładują swoje baterie przez bycie na zewnątrz, przez opalanie się, przez słońce, przez wodę. I ja to cały czas widzę właśnie w moim chłopaku i w jego rodzinie, że oni nie muszą mieć jakichś niesamowitych aktywności, oni nie muszą mieć niczego zorganizowanego. Wystarczy, że będą na zewnątrz, że będą na przykład na plaży, tyle im wystarcza do szczęścia. To jest już scenariusz najlepszy z najlepszych i nie ma nic lepszego od tego. Według tego podcastu są też ludzie z północy, a ludzie z północy to ludzie, którzy w swoim życiu nie mają zbyt wielu dni słonecznych. To są ludzie z tych krajów, gdzie zima trwa bardzo długo, czyli na przykład my, czy ludzie, którzy żyją gdzieś tam w krajach skandynawskich, powiedzmy. I dla tych ludzi Tym źródłem, z którego czerpią energię, jest ogień. Nie słońce, tylko ogień. I ja tak sobie pomyślałam, że kurczę, to coś w tym jest, bo dla mnie taki wymarzony scenariusz na przykład na wieczór to jest książka, film, kominek, świeczki. Natomiast widzę olbrzymią różnicę pomiędzy sobą i tym moim uwielbieniem do ognia, do świeczek, do kominka, a pomiędzy właśnie Hiszpanią i tym, jak oni czerpią energię z tego, że są na zewnątrz, że są wśród ludzi, że są na słońcu, że się opalają, że wiecie, no zupełnie, zupełnie inna kultura. I widzę to właśnie nie tylko w moim chłopaku, nie tylko w jego rodzinie, ale mamy bardzo wielu znajomych właśnie z Hiszpanii. Tutaj w ogóle w Dubaju jest bardzo wielu Hiszpanów. Ciągle gdzieś tam idziecie po plaży albo po osiedlu i ciągle słyszycie język hiszpański. Nawet nasza sąsiadka jest z Hiszpanii, więc naprawdę ludzi stamtąd jest bardzo wielu. No i to jest taki schemat, który sprawdza się praktycznie w 100%. No dobra, nie powiem w 100, bo zawsze są jakieś wyjątki od reguły, tak samo jak u nas w kraju są ludzie, którzy kochają wylegiwanie się w pełnym słońcu. No ale w każdym razie takie tam przemyślenie, które wpadło mi do głowy, kiedy musiałam wskoczyć w swój strój kąpielowy. Zobacz. Tak jak przeczuwałam, że w Dubaju nie muszę się za bardzo martwić o to, czy coś znajdę, kiedy zgubię i wiem, w którym miejscu zgubiłam. Bardziej muszę się martwić o to, czy to później będzie działać, tak jak w tym przypadku. Już zdarzyło mi się naprawdę <laughs> zostawić, no nie powiem, że wiele rzeczy, ale kilka rzeczy tak, kilka rzeczy zgubiłam i zawsze znajdowałam je w tym samym miejscu. Natomiast kurde, no trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że to będzie działać. Dobra, i jeszcze jedna rzecz. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego mam teraz na sobie makijaż, to dlatego, żeby już być gotową na dalszą część dnia, bo jest tak pochmurno na zewnątrz, że ja sobie pójdę do mojej, mam nadzieję, przyszłej teściowej na basen. Natomiast nie jest dzisiaj gorąco, jest pochmurno, nie ma w ogóle słońca, więc po prostu dotrzymam jej towarzystwa. Natomiast nie będę się gdzieś tam kąpać w basenie, nie będę siedzieć, znaczy będę siedzieć przy basenie, ale nie będę się kąpać w basenie i przypuszczam, że to jest kwestia, nie wiem, 20 minut i wracamy do domu. What time is it? Każde wyjście na basen to rejestracja. W ten sposób unikamy tutaj przypadkowych osób. Zupełnie spontanicznie zdecydowaliśmy się na spacer do galerii handlowej i powiem Wam szczerze, że nie spodziewałam się takiej ilości osób 31 grudnia. Myślałam, że wszyscy przygotowują się do Sylwestra.
Kiedy jesteście w galerii handlowej, często będziecie mogli usłyszeć wezwanie do modlitwy dla muzułmanów. Takie jak to. No dobra, czas naprawić ten mikrofon. Działa!
Cool, you see, they're doing villas here detached. Wow.
Not townhouses. Przypadkiem natknęliśmy się na wystawę samochodów, robiąc zakupy. Właściciele zabytkowych oraz sportowych samochodów mogli tutaj pokazać swoje pojazdy. Łącznie pojawiło się tutaj 40 sztuk i zostaną tutaj do 12 stycznia.
Only three I saw in the Middle East, in the world.
Yeah.
Very cool. How do you buy it? Like directly from China or?
Yeah, from China directly from the company. I have got three of them actually.
Excellent.
<laughs> Yeah.
You bought the three.
Okej, ale przenieśmy się na inny parking samochodowy. Mówiłam Wam o tym miejscu ostatnio, ale dzisiaj pokażę trochę więcej szczegółów. W tym miejscu raczej nie zobaczysz turystów. Zobaczysz za to wielu rezydentów i ludzi lokalnych. A to rynek, na którym znajdziecie wszystkie złowione dzisiaj rano ryby. Wybieracie te, które chcecie, a restauracja Wam je przygotowuje. Brakowało nam takiego spokojnego czasu z rodziną.
No może niekoniecznie aż tak spokojnego, bo to ten sezon w roku, kiedy w Dubaju pojawiają się deszcze. Nie pytajcie, czy naturalne, czy na skutek sadzenia chmur. Wiem tylko tyle, że większość osób cieszy się na deszcz jak małe dzieci. A jeśli mowa o deszczu, to pozwolę sobie na zupełną szczerość z Wami. Patrzcie w ogóle, jaka kolejka. Wszyscy ci ludzie czekający po jedzenie. Czuję dużą ulgę. Po raz pierwszy w życiu 31 grudnia czuję dużą ulgę, że ten rok się kończy. Nigdy wcześniej chyba czegoś takiego nie miałam. Zawsze to była taka troszeczkę nostalgia, że już za jeden dzień będę mogła powiedzieć, że jestem o rok starsza, że gdzieś tam nabieram więcej tego doświadczenia życiowego, że wiecie, życie upływa i tak dalej. Natomiast w tym roku jest zupełnie inaczej. W tym roku czuję taką naprawdę olbrzymią, olbrzymią, olbrzymią ulgę, że ten rok się kończy. I ja wiem, że to jest tylko jakiś tam symbol, bo po prostu będę zapisywała datę inaczej, nie 2024, tylko 2025. Ale chyba potrzebowałam takiego poczucia, że to jest koniec jakiegoś tam etapu, bo ten rok naprawdę był dla mnie niesamowicie ciężki. Nawet sobie nie wyobrażacie, bo też rzeczywiście się nie dzieliłam wieloma rzeczami na tym kanale, bo to jest też tak, że wiecie, każdy gdzieś tam na YouTubie pokazuje, czy to na YouTubie, czy na mediach społecznościowych, jakichkolwiek innych, każdy pokazuje to, czym chce się dzielić, każdy pokazuje te dobre momenty, bardzo niewiele osób pokazuje negatywne momenty i to nie wynika tylko z faktu, że jako ludzie chcemy przedstawiać swoje życie w dobrym świetle, ale również wynika to po prostu z tego, że chcemy gdzieś tam sami siebie chronić, zwłaszcza na takich platformach jak YouTube, gdzie no, oglądają to różni ludzie. Niektórzy, za co bardzo dziękuję, są bardzo, bardzo wspierający, że dziękuję Wam, ale zdarzają się też ludzie, którzy chcą wbić Wam w szpilę. A ten 2024 rok był dla mnie naprawdę tak dający w kość, że nie chciałam dzielić się wieloma rzeczami, które były dla mnie bardzo, bardzo, bardzo bolesne.
Ale tak jak nawet po największym deszczu wychodzi słońce, tak i ja liczę na to, że ten rok będzie o wiele lepszy od poprzedniego. I niezależnie od tego, jaki był dla Was 2024, trzymam mocno kciuki, żeby zarówno dla Was, jak i dla mnie ten nowy 2025 rok był o wiele, o wiele, o wiele lepszy. Do zobaczenia!